Dobra, robimy sobie pętelkę dookoła zbiornika Łąka, bodajże tak się nazywa. Niedaleko Pszczyny, zaraz obok jeziora Goczałkowskiego. Pętla, myślę, zrobię taką, miałem krótszą i dłuższą, zrobię tą dłuższą. Mam nadzieję, że dam radę. Z 20 km. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że dam radę. Dzisiaj już przejechałem prawie 60, to troszkę człowiek już zmęczony, ale co będę innego robił? Do wieczora jeszcze trochę czasu jest, także jedziemy, zobaczymy. No, można się trochę zgubić. Wydeptane ścieżki, trasa. No, powiedziałbym, że tutaj to taka sobie, troszkę wąsko. Ale jeśli się nie pogorszy, to damy radę. Taka ścieżka jeszcze może być. No, tu się troszkę lepiej zrobiło, szerzej. Także fajnie. Obok rzeczka płynie. Z jednej strony las, z drugiej rzeczka i las. Fajnie, fajnie. Jeśli nie będzie jakiegoś większego błota, kamieni, korzeni, to spoko. Tak można jechać w cieniu, fajnie chłodek, zielono.
Fajny mosteczek. Rzeczka, tak jak mówiłem, płynie koło trasy. W zasadzie się styka z trasą. Od razu mówię, jest spoko trasa, ale momentami jest tak, że no, najlepiej góral, gravel. Czasami trzeba przeprowadzić rower, bo są takie uskoki, takie dziury, błotko czasami. Też zależy pewnie, kiedy się pojedzie. No jak jest sucho, to w miarę. Jak było po deszczu, to ciężko. Ale no radzę raczej góral, gravel. I trzeba się przeszykować, że są trudniejsze miejsca, gdzie no dosłownie kilka metrów trzeba przeprowadzić najlepiej rower. No ale fajnie, mi się podoba, bardzo fajnie. Grunt, że w lesie, także super. Jedziemy dalej. No i tak jak mówiłem, trudniejsze miejsca, na przykład taki uskok, na kamerze pewnie tego nie widać. Zjazd w dół, korzenie, tam przepływa woda, rzeczka z tej rzeczki. Także tutaj lepiej przeprowadzić, czasami wąsko, ale daje rady. No i się zrobiło fajnie. O, można sobie odpocząć, ławeczka. Także fajnie, fajnie. Tu już jest szeroko. No tam laskiem trzeba się troszkę pomęczyć. Jak ktoś woli tylko asfalt i nie lubi czasami przeprowadzić i trochę haszczy, to lepiej jechać sobie przez zaporę, krótszą trasę. Ale ja myślę, że tu super. Jedziemy dalej. Dajemy radę, nie poddajemy się. Klimacik jest super, rzeka, las. To jest to, co najlepsze. W sumie jak tu jadę, to widzę, że to jest dużo tras i to takich naprawdę fajnych, szutrowych, szerokich, dobrze utrzymanych, tylko nie zaznaczonych na mapie i to jest problem. Bo pewnie można by wybrać może i lepszą trasę, ale na mapie ich nie ma. No, teraz to już jest trasa jak marzenie. Szeroka, ławeczki do odpoczynku. Trochę słońca, trochę cienia. Dla każdego coś miłego.
No i proszę. Takie można spotkać też pomniki dla ojczyzny. A tam drugi monument. Zaraz zobaczymy, podejdziemy. No tutaj kolejny. Trzy takie w zasadzie pomniki, monumenty są w jednym miejscu. No, proszę, nadleśnictwo. Podobno jest tu hodowla żubrów też. Ja tam na razie tylko osiołka widzę.
No i jesteśmy z drugiej strony zbiornika. Widać miejsce mojego noclegu po drugiej stronie. Nie wiem, czy na kamerze będzie widać, bo nie ma zoomu, także nie będziemy dalej jechać ścieżką. Jedziemy na kamyki. A nie trasa jak z horrorów. Jakby było ciemno, to bym się zastanowił, czy tędy jechać. <laughs> Między kukurydzą, jak z horrorów amerykańskich klasy B, typu, nie wiem, Dzieci kukurydzy. Teraz się fajnie jedzie. To całkiem przyjemnie, ale w nocy <laughs> bez oświetlenia. Kapliczka całkiem ładna. A my jedziemy tędy teraz. Znowu szuterek. Znowu kamyki. Mam nadzieję, że będzie szeroko i w miarę, w miarę.